Właśnie, a czy są tu na czacie jakieś gorące mamuśki? Ja nie. Ani nie gorąca, ani nie mamuśka. Samiczki. Oj są, jestem tatuśkiem. A jesteś gorącym tatuśkiem? Moja mama jest zimna. Czemu ja to przeczytałam? Bardzo mi przykro. <clears throat> Przepraszam, kaszel. Czemu Ksaja mówi, że go kopiujesz? Bo tak samo jak on mam gigaczoło i nic nie robię ambitnego na streamach. Tylko sobie z wami gadam i oglądam sobie głupotka i czasami sobie coś zagram, więc kontentowo ja i on nie robimy nic. I mamy tak samo duże czoło. Ja jestem ciekawa, kto z nas ma większe czoło.
A śmieszne czoło masz, chyba, śmieszne włosy.
No o co ci chodzi?
Nie chodzi o to, że duże, tylko takie. <laughs>
Czoło masz zajebiste? No tak, tylko że wiesz, ja mam tak włosy zrobione, nie? Że one tak wydłużają mi twarz, ale wystarczy, że zrobię tak i już mam giga czoło. Rozumiesz? Niezłe zakola mam. A może Ksaja chodzi o to, że mu podkupiłaś uszka? No patrz. Ale on miał gorsze, bo moje są magnetyczne i się tak odczepiają. Ale zakola też macie? No to widzisz, jestem żeńską wersją, no. Co ci mam jeszcze powiedzieć? Ej, ale uwaga, opinia na bieżąco. Xayoo w takich dłuższych włosach z tą fryzurą dziesięć razy lepszy niż z takimi ściętymi na króciutko włosami. Minus jeden, giga minus jeden. Ja uważam, że tak wygląda zajebiście. Trochę jak Rybson. Mm, w sensie włosy podobne do Rybsona, no. W krótkich wygląda starzej. No tak, w krótkich wygląda tak bardziej dojrzale, o. W tych długich włosach wygląda jak taki był crush nastolatek. Taki wiecie, że dziewczynki by do niego wzdychały, nie? A w takich króciutkich włoskach wygląda tak poważnie. Tak mi się wydaje, no. Kiedy Remo zostanie hot tatuśkiem? Ej, wiecie, że Remo, jak się nie ogoli trzy dni i ma taki lekki zarost, to wygląda właśnie jak taki młody tata i no nie powiem, ale podoba mi się, jak tak wygląda, no. Ale ja nie chcę mieć jeszcze dzieci, ale on tak fajnie wygląda, ale ja nie chcę. I w ogóle ostatnio, gdzie nie wejdę, widzę bobasy. Wszędzie widzę bobasy. No, gdzie te bobasy? Wszędzie, gdzie wchodzę, są bobasy. Podsłuchują mnie. Ja mówię, nie chcę mieć dzieci. Co rozumie ktoś, kto mnie podsłuchuje? Dzieci, dzieci. Uwaga, podeślij mnie wszystko, co jest związane z dziećmi. Niech widzi dzieci wszędzie. Wyjdę z domu, matki z dziećmi. Wchodzę do sklepu, dziecko Jerry'a. Idę na YouTube'a, wszędzie są dzieci. Dzieci, tu dzieci, Instagram dzieci. Wszędzie dzieci. Ja nie chcę.
So I will just go down. Polecam każdemu, to jest świetna forma medytacji.
Medytować? Myśląc o tym, czy się ale zaraz z dziesięciu metrów się połamie? Zajebiste. Ja już wolę formę medytacji leżeć i nic nie robić. To jest moja ulubiona forma medytacji. Wyciszenie się, leżenie, nic nie robienie. Możesz się skupić tylko na tym, na niczym. Na niczym się nie skupiasz. Tak jest najfajniej.
Jak wyglądają moje przedramiona?
To jara facetów. Żyły na rękach. Dla mnie obrzydliwe. Siedziałam w liceum z moim kolegą, który miał właśnie takie, jak przychodził na siłownię, to miał żyły na rękach i przychodzi do mnie: Kasia, patrz, dzisiaj nowa żyła mi tu wyszła. Nie wiem, to ma mi zaimponować, kurwa.
Women.
Czy co? Przychodzi mi pokazuje, no tutaj, tutaj mi wyszła nowa żyła. Zajebiście, stary, super żyła. Wydaje mi się, że dziewczyn to nie jara. Ja nie mam żadnej wystającej żyły nigdzie, oprócz tutaj. Tu mam jedynie, w sensie wystającą. Tyle jest pokazane mojej żyły, to tyle z moich żył. Reszta jest mięciusia i gąbczasta, jak powinno być. <laughs> Mięciusie i gąbczaste. O, SzorT! Słuchaj, tu jest dziesięć ostatnich moich subskrybentów, których chciałam ci pokazać. Gdzie? To będzie później. Nie będzie? O, czyli nie będzie. Nie no, będzie. Będzie!
Peanuts. And then so about peanuts, so that's grow on the ground.
Jakie orzechy rosną tak pod ziemią?
Pod ziemią.
Nerkowca? Nie, te fistaszki takie, fistaszki. Ziemne?
Zobaczyć dzielnicę.
Chciałabyś mieć inne życie? Co ty? Wygrałam na loterii. Mam zajebiste życie. Dlaczego miałabym chcieć inne? Bo mam was w moim życiu i dlatego moje życie jest wspaniałe. W innym bym was nie miała. To dzięki wam, widzowie. Jestem tu, gdzie jestem, spełniam się. Jesteście tacy wspaniali. Nie no, mogę grać na kompie i nie muszę chodzić do roboty, no kur... Kto by tak nie chciał? Dajcie spokój. Bo oczywiście jest to też prawda, że w sumie to dzięki wam, bo jakbyście wy mnie nie oglądali, no to mogłabym sobie grać na kompie, ale bym nie zarabiała pieniędzy, prawda? Więc wy mnie utrzymujecie w tym wszystkim, więc jakby git, że jesteście. TikToczki! O k***. Widzicie? Dzieci! Bobasy! Wszędzie bobasy! No nawet nie muszę być zalogowana, żeby mi bobasy dawało.
Tak mnie cieszy, że cię mam, to takie zabawne.
No ale zabawne! Dlaczego one mają takie upośledzone buty? I dlaczego to jest teraz modne? To wyglądają jak zbustowane pielęgniarskie buty. Nie rozumiem tego. Jak dla mnie są okropne. Wyglądają, jakbyś miał spuchniętą stopę. Jak smerfy! O, jak smerfy!
Osoby, które nie mają, powiedzmy, Facebooka, to jest trochę dziwne, nie? Nie mieć Facebooka.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam na Facebooku. Remek też nie ma Facebooka. On nawet Messengera nie ma. Nic nie ma. My es em esujemy. Poprowadźmy dyskusję na temat publikacji wizerunku dzieci w internecie. Od kiedy jest dla was okej, żeby pokazywać dziecko, a kiedy jeszcze nie? Najlepsze są nagie. Do Mixbana dostaniesz. Nie nagie. Dobra, teraz ci tacy takie osoby stronnicze bardzo, mówiące, że piętnaście, szesnaście i osiemnaście lat. Ile wy mieliście lat, wrzucając swoje pierwsze zdjęcia do internetu? trzynaście, dwanaście, dziesięć, jedenaście, około dziesięć, jedenaście. Mi się wydaje, że ja miałam około dwunastu albo jedenastu lat i to było na naszej klasie, albo nawet mogłam być młodsza, ale to nie sami wrzucają, a nie, że ktoś wrzucił. Ale właśnie chodzi mi o to, że wtedy ty miałeś świadomość, że istnieje coś takiego jak media społecznościowe i sam chciałeś się tam pokazać, prawda? Ten wiek już świadczy o tym, że byłeś świadomy istnienia rzeczy w internecie, może nie do końca konsekwencji pokazywania swojego wizerunku w internecie w tak młodym wieku, ale już wiedziałeś o mediach społecznościowych i już sam podejmowałeś decyzje. Ja lubię, jak rodzice zasłaniają twarz emotkami. Jak dla mnie to, Nic nie daje. I tak jest wrzucone twoje zdjęcie, jak i tak, a jako bobas i tak wyglądasz jak zgniły robak, to co za różnica, k***a, czy będziesz miał emotkę na ryju, czy będziesz miał swój pomarszczony ryj. No taka prawda. Ja wyglądałam jak ludzik Michelin. Ja nie miałam szyi. Mam zdjęcie na porodówce, jestem w takim czepeczku owinięta, jestem tak. Masakra. <laughs> I nie wiem, czy emotka na twarz by dużo pomogła. Dla mnie dzielenie się tym, że masz dziecko i jakby wrzucasz to dziecko, zdjęcie swojego dziecka do internetu, jest dla mnie jakieś takie ok, wyjebane, nie przeszkadza mi to. O ile to zdjęcie nie jest na przykład jak twoje dziecko siedzi na nocniku, jest w jakiejś kompromitującej sytuacji. Nie jest to zdjęcie takie, że w przyszłości twoje dziecko może mieć przykre konsekwencje z tego tytułu. Wiecie, o co mi chodzi? O, popatrzcie, jak mój bąbelek się kąpie, nie? I, i ty w wannie na przykład. To takie jest dziwne, nie? Ale jak na przykład ja mam zdjęcia, gdzie jestem na wakacjach, nie wiem, w Chorwacji, uśmiecham się do zdjęcia, jestem taka... To uważam za super urocze zdjęcie i na przykład nie miałabym problemu, że gdzieś wisi w internecie, nie? To chodzi o dobór zdjęcia, moim zdaniem. Że jeżeli nie jest kompromitujące dla dziecka w przyszłości, tak dla mnie może być. I jeżeli jest jakąś taką, takim elementem jakiegoś ważnego wydarzenia, wspomnienia, jakiegoś przeżycia, to, to dla mnie jest spoko, nie? Coś, czego też bym nie chciała, nie monetyzować dziecka. Nie zarabiać na dziecku. Nie zarabiać na wizerunku tego dziecka. To też jest ważne. Izak wybija się na Lusi, to jest akurat prawda, no ale możliwe, że Lusia go po prostu chce promować, nie? Ja sądzę, że warto zawsze zapytać dziecko, czy chce być i czy zna tego konsekwencje. Możesz zapytać dziecka, ale dziecko nie zrozumie tego. Do pewnego wieku, dziesięć, dwanaście, trzynaście lat, dziecko tego nie zrozumie. Tak mi się wydaje, że jakby mi ktoś próbował wytłumaczyć koncepcję Instagrama, jak miałam pięć lat i tego, że nigdy w życiu nie ściągnę tego zdjęcia z internetu, że ono będzie tam na całe wieki i ja nic z tym nie będę mogła zrobić, kurwa, nie dotarłoby to do mnie, no. Tak, ja myślę, że dalej dzieci w wieku trzynastu, czternastu, piętnastu lat dalej nie rozumieją, że to, co raz napiszą w internecie, wstawią do internetu, to tam zostanie do końca. Nie pozbędziesz się tego. Dziecko staje się rozumne i świadome życia i jak ma piętnaście szesnaście lat. Myślę, że wtedy zaczyna rozumieć i zaczyna nabywać tą świadomość. Dlatego wtedy się pojawia też okres buntu, bo bardziej się otwiera dziecko na świat, zaczyna widzieć, że rodzice nie zawsze mają rację, tworzy się jego światopogląd. Co sądzisz o dzieciach grających w filmach w takim razie? Ja miałam tak, że jak byłam mała, marzyłam, żeby zostać aktorką. Jak tylko były jakieś castingi albo coś, ciągnęłam mamę, że chciałam tam jechać, chciałam to zrobić i tak dalej. Mama czasami mnie zabierała na jakiś casting, a czasami próbowała mi wybić to z głowy, właśnie tłumacząc rzeczy na zasadzie, to już zostanie na zawsze, to jest bardzo taki brutalny świat. Próbowała mi to wytłumaczyć, a ja nic, ja na casting, na casting! I dostałam telefon, że chcieli mnie właśnie do roli. I ja bardzo chciałam, ale moja mama mi nie pozwoliła. Teraz jak sobie o tym pomyślę, to Bogu dzięki i mogę iść całować jej ręce, nie? Bo bym zagrała jakąś rolę w szkole albo w innym takim przedsięwzięciu i no i by teraz było, nie? Co by było? No a co ma Natsu teraz po tym, jak kiedyś zagrała w szkole Fame? No wiecie, jak dla mnie, ja się cieszę.
A co sądzisz o matkach, które dają swoje komórki dzieciom, żeby były cicho i nie zawracał dupy? Widzę dużo takich mamuś w autobusie.
Dla spokoju i porządku publicznego jestem w stanie się na to zgodzić, że podczas podróży autobusem niech dziecko dostanie telefon, niech se popatrzy i poklika, zamiast drzeć ryja, płakać i migrenę powodować wszystkim pasażerom. W sensie, jeżeli dziecko może się czymś zająć na piętnaście minut podróży, nie przeszkadza mi to całkowicie. Problemem jest bardziej, gdy zamiast zajmować się dzieckiem, wychowywać je, odpowiadać mu na pytania, rozwijać dziecko i spędzać z nim czas, dajesz mu smartfona czy jakiegoś tableta z bajkami, wyjebane masz to dziecko i idziesz sobie oglądać swój serial albo coś, coś tam co innego idziesz pochillować, posiedzieć, to tu widzę większy problem, prawda? Tak, jeżeli smartfon staje się narzędziem wychowawczym, to wtedy jest problem. Żyjemy w takich czasach, że dziecko, które nie będzie potrafiło obsługiwać smartfona, no będzie też jakby niedostosowane do tego aktualnego społeczeństwa, więc z jednej strony dziecko musi być świadome tych narzędzi, które ma dookoła siebie, ale z drugiej strony trzeba też umieć je wychować bez konsekwencji tego, że, że wszystko ma na smartfonie, prawda? Nauczyć logicznego myślenia, nauczyć przyciągu przyczynowo-skutkowego. Ja miałam akurat tak, że chciałam robić wszystko i nie miałam pojęcia, co chcę robić jednocześnie. Więc chciałam chodzić na karate, rodzice zapisywali mnie na karate. Chciałam później chodzić na tańce, rodzice zapisywali mnie na tańce. Nie pchali mnie nigdzie, ale pozwalali mi jakby eksplorować różne opcje w tym, co lubię, w tym, co chciałabym robić. Jedyne, gdzie mnie chyba pchali, to na angielski, żebym się uczyła. Gdzieś tam podstawówki chodziłam na angielski dodatkowo. Ja jestem w stanie to zrozumieć, że rodzic chcąc dla ciebie dobrze, gdzieś cię tam pcha, ale nie, nie tak bardzo na siłę, że musisz być prawnikiem, kurwa. Urodziłeś się, w tego dnia rodzice stwierdzili, będzie prawnikiem. Ja robię wszystko w twoim życiu, żebyś był prawnikiem, bo wtedy ty będziesz nieszczęśliwy, prawda? To nie o to chodzi. Bardziej mi chodzi o to, że rodzic powinien pozwolić eksplorować opcje dziecka, żeby dziecko mogło sprawdzić, czy lubi to, czy lubi to, czy lubi tamto i później rodzic na podstawie tych obserwacji może zasugerować coś dziecku. Czyli na przykład tak jak ja poszłam do liceum ogólnokształcącego, bo nie miałam pojęcia, co chcę robić w życiu, a chciałam iść też do technikum i moja mama mnie jednak popchnęła w stronę liceum, bo stwierdziła, że to będzie dla mnie lepsze, bo ten kierunek, co ja sobie wybrałam, to była informatyka i może k***a, dobrze, że mnie popchnęła, z drugiej strony może bym się wcześniej zraziła do informatyki i nie poszła tam na studia. Ale wtedy moje życie potoczyłoby się zupełnie inaczej, więc kurwa dobrze, że się skończyło jak się skończyło, nie? Rodzic na podstawie obserwacji, jakich dokonuje na swoim dziecku, wydaje mi się, że może podpowiedzieć mu, do czego pasuje, co by mógł robić, jeżeli dziecko ma wątpliwości, nie? Opowiadać mu, doradzać. Dziecko stwierdza, że chce zostać lekarzem, opowiedzieć mu o tym zawodzie, o plusach, minusach, żebyś ty jako dziecko był świadomy wyboru później, nie?
Spójrzmy na rodziców, którzy na przykład bez zgody dziecka wysyłają dziecko do żłobka, czy do przedszkola, czy do szkoły, tak? No.
Co? Wysyłasz dziecko do szkoły bez zgody dziecka? A to nie jest tak, że masz obowiązek, prawny obowiązek wysłać dziecko do szkoły? I to ani decyzją rodzica nie jest, ani decyzją k***a dziecka? My się śmialiśmy, że to się dumnie nazywa, że dzieci mają prawo do edukacji. Zwane prawo, które jest obowiązkiem, przysługuje ci prawo, że możesz się uczyć. A ja stwierdziłam, a jakbym nie chciała z tego prawa skorzystać? No to muszę.